Dzisiejszym wydarzeniem jest otwarcie szkoły w Różanym Stoku po jej termomodernizacji. Termomodernizacji, którą wykonaliśmy dzięki środkom Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Cieszymy się z tego, że w tym kompleksie szkolnym udało nam się tak naprawdę zrobić wspaniałą elewację razem z pięknym kolorem, kolorystyką przyjemną dla dzieci, jeżeli chodzi o tą szkołę, ale też wymieniliśmy całe ogrzewanie w szkole, okna, które też były stare, drewniane, które wymagały już bardzo dawno temu tej wymiany. Udało się pozyskać tą wspaniałą kwotę, którą przeznaczyliśmy właśnie na termomodernizację szkoły w Różanym Stoku, a za chwileczkę też będziemy otwierać szkołę w Suchodolinie. To ogromne oszczędności też, jeżeli chodzi w dzisiejszej dobie problemu kryzysu energetycznego. I tak naprawdę ciepło, które będzie w, tych szko- w tej szkole przez nowe okna, nie będzie wdzierać się, że tak powiem, wiatr i, i, i stwarzać jakichś problemów. Więc ym, oczywiście też dookoła zrobiliśmy chodnik, który też prowadzi do budynku. Jest też bardzo estetyczny, komfortowy dla naszych dzieciaków i nauczycieli, którzy tutaj pracują. Koszt inwestycji tej szkoły to blisko milion złotych, który właśnie uzyskaliśmy dzięki programowi Funduszu Inwestycji Lokalnych.
Szkoła to miejsce, gdzie dziecko przebywa bardzo długi okres czasu. Tu następuje jego rozwój fizyczny, emocjonalny, psychiczny, społeczny. Tu się rozwija i bardzo ważnym elementem jest, w jakich warunkach przebywa. Te warunki dotychczasowe no, były nieco gorsze. Teraz po termomodernizacji, gdy mamy nowe okna, gdy na, mamy nową instalację grzewczą, mamy estetyczny, ładny budynek, który jest otoczony nowym chodnikiem. Mamy ładną, kolorową, na miarę dwudziestego pierwszego wieku szkołę. Jest to zespół szkolno-przedszkolny, także mamy dzieci, które już w wieku trzech lat przychodzą do naszego budynku. Te dzieci y, muszą mieć zapewnioną odpowiednią temperaturę, odpowiednie warunki, zarówno w sali, jak i na zewnątrz. Przychodząc pierwszego września, gdy zobaczyły te kolory na elewacji, były szczęśliwe. Teraz zaglądają, jak nowe są grzejniki, można je regulować, ustawiać, także jest to też coś nowego.
Po wymianie okien y, zmieniła się też nam tutaj ta nasza sala gimnastyczna, ponieważ wcześniej były kraty, teraz zrobiliśmy siatkę, która jest y, wzdłuż całej sali gimnastycznej. Dzieci na wszystko zwracają uwagę, każdy szczegół y, zauważają i widzą, co nowego się pojawia i są zawsze zadowolone. O, proszę pani to, proszę pani tamto.